Super koncert, no wspaniały, za krótki.
Wspaniałe, szkoda, że już się skończył. Myśleliśmy, że będziemy bisować, ale...
Jak żeśmy się roztańczyły, to akurat się skończyło.
Super, bardzo ładnie, bardzo nam się podobało.
Wspaniale, jesteśmy zachwyceni, byliśmy na poprzednim, byliśmy teraz, wspieramy Uniwersytet Szczeciński i chór, i Atut, jesteśmy zachwyceni. Cieszymy się, że nasza młodzież się rozwija nie tylko naukowo, ale i artystycznie, także rewelacja.
Niesamowicie. Jesteśmy pierwszy raz zachwyceni i będziemy na pewno na kolejnych koncertach.
Aż ciarki przechodziły po ciele. Przepiękne utwory, znane przede wszystkim. No i wykonanie pierwsza klasa.
Rewelacyjne, jesteśmy pierwszy raz w sumie tutaj.
I nie ostatni. Było mega fajnie.
Raczej nie ostatni jesteśmy.
Wszystkich zachęcamy. Kochajcie się, bo szkoda na czasu.
Tak, jutro są walentynki, więc dobry dzień, żeby je rozpocząć.
Tak, dokładnie.